Witam wszystkich serdecznie, tutaj jak zwykle ZeddStarcraft, witam wszystkich po dłuższej przerwie spowodowanej różnymi takimi ciekawymi rzeczami. Wracamy do komentowania jak najlepszych replayów, zarówno polskich, jak i zagranicznych. Dzisiaj na rozpoczęcie pełnej wersji, rozgrywek pełnej wersji StarCrafta 2 mam dla Was bardzo epicką, bardzo długą grę pomiędzy grającym tutaj, spawnującym się na godzinie 6 HasuObsem, grającym jak zwykle Protossem tutaj w żółtych barwach, a czerwonym LiquidTLO, czyli TheLittleOne, który został przyjęty do teamu Team Liquid, teamliquid.net, strona, jeśli jej nie znacie, zapraszam do jej odwiedzenia, naprawdę ogromna społeczność graczy StarCrafta 2 oraz StarCrafta 1, między innymi także pokera, no ale o tym raczej nie będziemy rozmawiać, bo nas to nie obchodzi za bardzo. TLO znany jest z niekonwencjonalnych zagrywek, bo jest między innymi prekursorem terańskiego buildu 1-1-1, grał randomem przez długą część bety, teraz gra Terranem, jest to można powiedzieć jego główna rasa. Obaj gracze tutaj zaczynają dosyć, dosyć konserwatywnie. HasuObs od sprawdzenia nie tego maina co trzeba. Myślę, że będzie tutaj standardowo zaczynał od 12 gatewaya, którego zaraz tutaj sobie zbuduję dokładnie. 12 gateway, taki 9, 9 pylon, 12 gateway to takie standardowe otwarcie, dosyć bezpieczne otwarcie protoskie. Graczy protosów, takie otwarcie, które jest, można powiedzieć, niezłe na wszystko. Tymczasem zaczyna TLO od baraków i od bardzo szybkiej rafinerii, więc możemy zobaczyć tutaj albo szybkie Reaper, albo szybkie Marudery. Zobaczymy tutaj, na co się TLO zdecyduje, gdy HasuObs już tutaj zaczyna mu tutaj przeszkadzać, jest bardzo denerwujące i nie wiem, czy wiecie, proby są najmocniejszym rodzajem robotnika. Jeśli chodzi oczywiście o walkę, są najmocniejszym rodzajem robotnika, bo te tarcze im naprawdę bardzo szybko się odnawiają. Spójrzcie, jak już jest 10, 11, 12, 13, 14 i 15, ta tarcza już jest na pełnej, już jest odnowiona, no całkowicie, teraz już jest oczywiście 0, ale widzicie, no SCV się nie odnawiają, oczywiście mogą się naprawiać, ale nie o to tutaj chodzi. Hasu oczywiście zaczyna od szybkiego cybera, nie buduje nawet tutaj zelota. Myślę, że wie, że nie ma tutaj jeszcze tego techlaba, oczywiście tutaj starał się nie blokować jeszcze tych baraków, żeby wybudować, myślę, prawdopodobnie techlaba. Na początek TLO zdecydował się na tego pierwszego Marina tylko po to, żeby odgonić tego proba. No i factory, czyli może się zdarzyć, że będziemy widzieć ten build 111, czyli baraki, fabryka oraz starport. Techlab, więc może zobaczymy tutaj albo szybkie Marudera, albo szybkie Reapery. Pierwszy Stalker powinien już gdzieś tutaj sobie biegać A może jeszcze nie biega sobie. Będzie dopiero za chwilę starał się ubić tego Zealota. <laughs> I spójrzcie, w jaki sposób oszukał tutaj HasuObsa TheLittleOne, udając, że wychodzi tutaj, zwrócił się tym SCV-em, więc na pewno zdobędzie tutaj swoje dodatkowe info. Bardzo szybki Warp Gate, nawet bez drugiego gate'a bardzo szybki Warp Gate. O, i bardzo szybki Stargate w wykonaniu HasuObsa. Zobaczymy, jak tutaj się ta gra rozwinie, podczas gdy TLO nie decyduje się tutaj na 1-1-1, a za to buduje drugie baraki, więc możemy widzieć tutaj grę TLO nastawioną na taką dużą ilość piechoty. Zobaczymy, czy będą to mariny, czy raczej marudery. Będzie tutaj budował Starka, więc taka modyfikacja mała build 2-1-1, można powiedzieć. Pierwszy Reaper już wyskakuje oraz Hellion, więc będziemy widzieć podwójny, dwutechowy harass, Reaper Hellion. Wychodzi tutaj HasuObs jednym ze swoich, w zasadzie pierwszym i już jedynym Stalkerem i jest to chyba duży błąd, ponieważ ten Stalker nie wróci się tak szybko jak obie te jednostki. Tutaj sobie Reaper przeskoczy nad klifem i bardzo trudna sytuacja teraz dla HasuObsa, który musi się obronić przed tym podwójnym, jakże ciężkim harasem. Atakuje swoimi probami. Dwie te jednostki zadają ogromne ilości obrażeń i 19 już probów dla HasuObsa, 16 ogromne obrażenia tego harasu na ekonomię HasuObsa. W końcu zdołał się tutaj tymi dwoma stalkerami obronić, ale 22 SCV, 1 mu do 14 probów HasuObsa. Jest to naprawdę bardzo ciężka sytuacja dla HasuObsa. Musi tutaj teraz zadać jakikolwiek damage swojemu przeciwnikowi, który decyduje się na wikingi, bo widział tutaj zapewne tutaj tego, dokładnie widział tutaj tego Starporta, więc może się spodziewać Void Rayów lub właśnie Feniksów. Feniksy bardzo dobre przeciwko Terranowi, który mechuje, ponieważ mogą podnosić na przykład czołgi, bardzo, bardzo denerwujące to jest. No i oczywiście HasuObs używa tego Feniksa dokładnie tak, jakby w jedynce używał Korsarza, czyli do zeskautowania całej bazy swojego przeciwnika. Jak na razie obaj gracze nie decydują się w ogóle na żadną ekspansję. I teraz będzie sobie tutaj, o, mała zacinka, będzie tutaj podnosił i starał się tutaj też zadać jakieś obrażenia ekonomii swojego przeciwnika HasuObs. Zniszczył jednego muła, no więc to jest 50 energii do tyłu. Ten muł jest w stanie zebrać 250 minerałów, więc jest mniej więcej tyle warty. Atakuje tutaj jeszcze w idiotyczny sposób te Feniksy atakują tego Medivaka, podczas gdy on tutaj stara się tutaj naprawić mały błąd tutaj w TLO, ponieważ on zaczął ładować, zamiast naprawiać, zaczął ładować SCV-y do tego. I myślę, że tutaj dosyć dobra wymiana dla HasuObsa. Stracił on oczywiście tego jednego Feniksa, ale opóźnił jakiś ewentualny push TheLittleOne, dopóki nie wyciągnie on swojego tutaj drugiego Medivaka, więc naprawdę, naprawdę opóźnił tutaj bardzo te ewentualne wyjście TLO z bazy. Techlab, więc zapewne będziemy widzieć tutaj czołgi. Myślę, że nie zdecyduje się tutaj na tory, ponieważ nie wygląda na to, żeby HasuObs, także według TLO, żeby HasuObs tutaj nastawiał się na jakiś ogromny, tragiczny harass jakimiś Void Rayami, Phoenixami, jakąś ogromną liczbą, więc myślę, że TheLittleOne nie będzie tutaj decydował się na tory, ponieważ wie, że nie są one potrzebne. Taka mała garstka wikingów, które jest w stanie wyprodukować sobie tutaj ze Starporta, na pewno mu tutaj pomoże. No i broni się tutaj tym Graviton Beamem HasuObs oraz tutaj Stalkerami. Na pewno ten harass jest bardzo denerwujący, więc jakby to powiedzieć, podniesienie tych jednostek. O, gdy mamy małe problemy techniczne, przykro mi bardzo, jeśli komputer zacznie przycinać, niestety nie jest to moja wina. Beta StarCrafta 2 była jakby trochę mniej sprzętożerna, teraz mamy małe problemy. Po upgrade'zie kompa na pewno one znikną. A tak jak już mówiłem, ten harass na pewno trzeba tutaj bardzo szybko wyłączać. I chyba straci swojego Feniksa i fatalna sytuacja dla HasuObsa, ponieważ ma on zapewne już wymyślony blink, mógłby tutaj się ładnie zblinkować. A, posiada już drugiego Feniksa, zobaczymy, czy będzie się blinkował. Nie powinien raczej tego robić, ponieważ tutaj te jednostki mogą go trochę tutaj przycisnąć. Decyduje się tutaj też na wyjście. Trochę powinien. A, podnosi tutaj czołg i Focus Fire na ten czołg, dodatkowe obrażenia ze Stalkerów. No bardzo, bardzo ładnie tutaj HasuObs potraktował swojego przeciwnika. Powinien teraz się troszeczkę odsunąć, nie powinien tutaj stać tak blisko tej rampy. Straci na pewno dużo jednostek przeciwko tym marinom oraz zabunkrowanym maruderom, które mają +1, +1 zasięgu. Nie wiem, co tutaj robi ten Helion. Mógł w tym czasie starać się coś tutaj harasować. HasuObs przytomnie trzyma tutaj jednego z sentry. Wie, że TheLittleOne jest tutaj nastawiony na ten haras, więc trzyma tutaj jednego sentry, żeby jakby co spróbować zablokować chociaż to wejście. No trzeba mieć ogromny refleks. I szczerze mówiąc, nie podoba mi się to, co robi tutaj HasuObs, czyli ekspansja nie w swoim naturalu, czyli tutaj tylko troszkę dalej. No, przy tym takim szybkim harasie TheLittleOne i dropach, to może być trochę za daleka droga dla Stalkerów, nawet z blinkiem, żeby tutaj starać się tego obronić. Zobaczymy, jak tutaj rozwinie to HasuObs. Stara się tutaj jeszcze atakować te dwa czołgi, na pewno skutecznie go zniechęcą. Tymczasem TheLittleOne już posiada także swoją pierwszą ekspansję i przytomnie Decyduje się tutaj na naturala, <laughs> jego main w zasadzie, no, o saturacji można by powiedzieć to, że generalnie 5 SCV-ów na jeden kryształek to odrobinkę za dużo, można by troszeczkę to zmniejszyć. I czyżby TheLittleOne wchodził w Battle Cruisery? Nie mogę w to uwierzyć. Jeszcze nie buduję żadnych Battle Cruiserów, ale na pewno je tutaj zobaczymy, więc TheLittleOne, jedna z jego, możemy powiedzieć tutaj, sztandarowych zagrywek, czyli Battle Cruisery. Na pewno są to bardzo mocne jednostki, więc na pewno mu tutaj pomogą, zwłaszcza można by powiedzieć, że przeciwko Stalkerom, chociaż tutaj HasuObs, posiadając Stalkery z Blinkiem, te Stalkery mogą być dla Battle Cruiserów strasznie niebezpieczne.